Rock to gatunek, który zmienił świat muzyki na zawsze. Powstał w latach 50. XX wieku, dając głos buntu, energii i niezależności. Głośne riffy gitarowe, dynamiczne perkusje i teksty pełne emocji to właśnie rock. W Polsce rock stał się symbolem wolności, szczególnie dzięki zespołom takim jak Perfect, których piosenki stały się hymnami pokoleń. Rock to więcej niż muzyka, to sposób na życie. Jazz to prawdziwa sztuka w dźwiękach. Narodził się w Nowym Orleanie i szybko zdobył serca ludzi na całym świecie. To muzyka pełna duszy, gdzie każdy dźwięk ma znaczenie. W Polsce jazz również ma swoje korzenie, a artystów takich jak Tomasz Stańko słucha się z podziwem i zachwytem. Jazz to wolność w muzyce. Pozwala na nieskończone improwizacje, które sprawiają, że każda nuta jest wyjątkowa. Muzyka klasyczna to fundament, na którym opiera się cała współczesna muzyka. W Polsce mamy wielki powód do dumy – Fryderyk Chopin. Jego kompozycje są znane na całym świecie i inspirują kolejne pokolenia muzyków. Klasyka to nie tylko symfonie i koncerty, to emocje zaklęte w dźwiękach, które przetrwały wieki. To muzyka, która porusza najgłębsze struny naszej duszy. Hip-hop to głos ulic, kultura, która zrodziła się w Nowym Jorku, ale szybko zyskała globalny zasięg. W Polsce hip-hop stał się przestrzenią, gdzie artyści mogą mówić o swoich doświadczeniach i emocjach. OSTR to jeden z tych raperów, który od lat dzieli się z nami swoją historią przez mocne, szczere teksty. Hip-hop to rytm, który płynie z serca i mówi o prawdziwym życiu. Blues to muzyka, która narodziła się z bólu i tęsknoty, a stała się inspiracją dla wielu innych gatunków. W Polsce Tadeusz Nalepa jest nazywany ojcem polskiego bluesa i to nie bez powodu. Jego muzyka pełna emocji i głębokiego brzmienia wprowadziła bluesa do serc Polaków. Blues to nie tylko muzyka, to opowieści o życiu, które każdy z nas może poczuć. Muzyka elektroniczna to przyszłość, która zaczęła się już kilkadziesiąt lat temu. W Polsce artyści tacy jak Catz 'n Dogz zdołali zdobyć uznanie na międzynarodowej scenie, pokazując, że nasza elektronika ma wyjątkowy charakter. Elektronika to muzyka, która nie zna granic. To przestrzeń, gdzie technologie spotykają się z kreatywnością, tworząc coś naprawdę wyjątkowego. Reggae to muzyka, która przynosi ze sobą słońce i spokój. Zrodziło się na Jamajce, ale w Polsce znalazło swoje miejsce dzięki zespołom takim jak Vavamuffin. Reggae to rytm, który przypomina nam o prostocie życia, o pokoju i miłości. To muzyka, która potrafi wprowadzić nas w dobry nastrój, niezależnie od tego, co dzieje się wokół. Country to muzyka o prostych ludziach i ich codziennych sprawach. W Stanach Zjednoczonych ten gatunek ma głębokie korzenie, ale i w Polsce znalazł swoich miłośników, szczególnie dzięki zespołowi Gang Marcela. Country to opowieści o życiu, rodzinie i miłości, które poruszają serca słuchaczy na całym świecie.
Pop to muzyka, która rządzi światem. Chwytliwe melodie, uniwersalne teksty i gwiazdy, które zdobywają serca milionów. To esencja popu. W Polsce mamy wiele talentów, ale Dawid Podsiadło zdecydowanie wyróżnia się na tej scenie. Jego muzyka to dowód na to, że pop może być zarówno komercyjny, jak i artystycznie wartościowy. Metal to gatunek, który narodził się z rocka, ale szybko stał się czymś więcej. Stał się sposobem na życie dla wielu ludzi na całym świecie. W Polsce metal ma silną scenę, a zespoły takie jak Behemoth zdobywają międzynarodową sławę. Metal to muzyka, która wyraża siłę, mroczną estetykę i emocje, które trudno przekazać w inny sposób.